Cześć, witam Was kochani bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku założymy sobie ramkę i radyjko oraz taką lotkę tylnej klapy. Jest to lotka uniwersalna. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od radia. Mam takie chińskie radio na Androidzie. Znalazłem sobie na strychu. Dokupię do tego ramkę. Ramka kosztowała mnie siedemdziesiąt złotych. No to zakładamy najpierw ramkę. Mam nadzieję, że będzie pasowała. To może ściągniemy. Ła. <laughs> Ścisło, ścisło mi paluszka. Ramka ładnie siadła. Jeszcze tą ramkę gdzieś muszę dostać. Ale tak w miarę pasuje. Dokupiłem również taką ramkę do radia, którą też tu musimy zamontować. No, ktoś nie chce wejść. Może tą stroną lepiej wejdzie. O, ładnie nam wchodzi. Pyk. Teraz radyjko. Kostki. Tutaj mamy cincze od tuby. Oczywiście. I antena. Radio nam się zaświeciło. Na razie to wyłączymy. Spróbujemy to jakoś tutaj zamocować. Radio zamontowane. Jeszcze brakuje takiej jednej ramki, którą będę musiał jeszcze dokupić. Teraz bierzemy się za naklejenie lotki. Teraz założymy sobie lotkę. Tu jest już końcówka założona. Mniej więcej ona będzie tak wyglądać. Gdzieś stąd, dotąd. O, jakoś tak. Mniej więcej, pewnie nam równo nie wyjdzie, no ale jak wyjdzie, tak wyjdzie. Troszkę benzynki, żeby odtłuścić. Mam tu kawałek szmatki, trochę benzynki. Odtłuścimy to ładnie. O, się polało. Ładnie odtłuszczamy. Mam nadzieję, że to nie odpadnie po pierwszym myciu.
Dobra, bierzemy lotkę. Odklejamy taśmę. Dobra, spróbuję jakoś tutaj uformować. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Muszę sobie zobaczyć tak. O, już, już tego nie ruszę. Trudno, będzie to tak jak, tak jak teraz. Odklejamy do końca. To może trochę wyżej dam. O, powiedzmy, że jakoś tak. Odklejam taśmę. Dociskam. Teraz jeszcze wezmę nożyk. Przytnę ją tutaj i założymy tą końcówkę. Ucinamy nadmiar. No, o, gdzieś tutaj utnę. Żeby nie po lakierze, może to troszkę podniosę do góry. Kurczę, dosyć twarda ta guma. O, pyk. Dobra. Też mamy tasiemkę, też ją odkleję. O, uda nam się to nałożyć? O, dobra, weszło. No i pyk. Powinno się to ładnie trzymać. Teraz zobaczcie efekt końcowy. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę oraz suba na tym kanale, a my widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!